Mimo tego, że mamy nową aktualizację, to challenge się nie zmieniły, więc zobaczymy. sto siedem stron! Wy mnie nienawidzicie. Albo wręcz przeciwnie, bardzo mnie lubicie, bo tworzycie te challenge. Także zobaczymy, ile, mm, na której stronie skończyłem i ile dzisiaj challenge uda się zdo-, e, zrobić. Pamiętajcie, żeby zostawić, e, lajka i przypominam, teraz, e, będzie coś takiego, w sumie jest coś takiego, że jeżeli kupicie cokolwiek, e, z kodem flothar, to dostaniecie unikatowy awatar. Ja nawet tego awatara szukałem i na razie go nie mam, ale obstawiam, że lada moment, lada dzień po prostu zostanie on dodany i w ten sposób będziemy mogli się rozpoznawać tutaj. Jak zobaczę, o, masz awatar, dobra, jesteś spoko ziomkiem, ale wiadomo, y, nie ma presji żadnej, jeżeli chcecie wspieracie, jeżeli nie chcecie, nie wspieracie, także, em, nie ma żadnego problemu. I tak dziękuję każdej osobie, która oczywiście zrobiła mapki i jest, dotarliśmy. Towarzysz, sześćdziesiąt dwa procent, oczywiście te challenge będą na szaro. A, dobra, okej, te challenge będą na sza-, na szaro i bardzo możliwe, że niektórych nie będzie się dało po prostu przejść. czterdziesta runda. Yy, nie wiem, co mam tutaj zrobić. Chwila, to jest coś takiego? Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Aha, aha, aha. Dobra, nie o to chodzi. Raczej chodzi o to, mm, żeby podśrodkowe drzewko ciebie zrobić? Nie. Sekunda, bo <laughs> czuję się trochę zagubiony, nie? Że mamy alchemika. A, mamy mm, paru alchemików, dobra. Nawet nie ogarnąłem, że tylu alchemików mogę postawić. Dobra, cyk, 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 cyk. Dam wam jeszcze, o, podgórne drzewko sobie zrobimy. W ogóle nie pamiętam, kiedy ostatni raz używałem tak wielu alchemików w jednym miejscu. Chyba nawet nie było, y, takiego czegoś. Dobra, także proszę rzucić kwasami. I czy uda się to rozwalić? Okej, coś tam zadajemy obrażenia, ale nie zmienia to faktu, że jakoś tak mało, bardzo mało. Ej, o co tutaj chodzi? Czy ja muszę zrobić po prostu to wszystko pod dolne drzewko? No i chyba o to chodziło po prostu, że musiałem całą mapę zaspamować, także pierwszy challenge mamy już wykonany. Zobaczymy, czy uda mi się dzisiaj dotrzeć do końca tej strony, chociaż patrząc na to, ile tego jest, no to może być z tym mały problem. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Runda, która sto trzydziesta pierwsza, dwa miliony kaski, nowy skin Saudy od razu e, na dwudziesty poziom. No i zadziałała tutaj taktyka, postaw cokolwiek, a i tak przejdziesz, więc, e, całkiem prosta, mm, mapka do przejścia, chociaż troszeczkę trzeba było, wiecie, tego, e, nastawiać. czterdzieści dziewięć procent, mm, za, za każdym razem trzeba, wiecie, będzie potwierdzać. Wiem, że to nie działa, ten challenge może nie działać. Oj, czekaj, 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 Sauda, dwudziesty poziom i mamy... Hmm, hmm. A jakbym ją wchłonął po prostu? Dobra, jazda, dawaj mi to. <laughs> Czy to o to chodzi, że ja muszę trzy piąte tiery postawić? Dobra, z-, zaraz zobaczymy. O, idzie bad. Potężny, ogromny bad. Aha. Mhm, mhm. Setna runda, dobra, to, to, to nie jest na pewno, yy, zwykły bad, tylko jakiś taki ulepszony. Ma więcej H P na pewno. Ale nie widzę, żeby... Chwila, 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 bo coś mi tu, coś mi tu zaczyna śmierdzieć, że ten bat się przebije, a nie powinien się przebić i trzeba będzie, wiecie, zacząć kombinować z y, ustawieniem. Oj, szybko, szybko, szybko. Niszcz go!
No i przeszedłem, bo przecież y, Supermanki pod dolne drzewko ma ten portal czy coś takiego. Nie wiem, jak to działa, wiem, że udało mi się to przejść za pierwszym razem, więc jestem y, z tego zadowolony. I tutaj, o, bardzo macie podobny ten, mm, w sumie taki sam awatar, to ma tysiąc lajków. Słuchajcie, zobaczymy, czy pod tym filmem będzie więcej lajków niż y, aktualnie. Znaczy <laughs> niż, niż pod tym challenge'em, także zachęcam do zostawienia lajka, no i oczywiście obczajcie moje dwa kanały, czyli Flothar i Flothar Roblox. Zgadnijcie, co się na Flothar Roblox pojawia, to jest zagadka na dzisiaj. siedemdziesiąta runda, dobra, tej bohaterki raczej nie muszę używać i tego jestem pewien, ale i tak sobie jej użyję. Boomerang, okej, czwarte tiery z tego co widzę, a postawię ciebie. Nie wiem, ostatnio jestem mega fanem Pirata, chociaż warto zaznaczyć to, że ym, gdy gram na tym najnowszym patchu, to niestety ten jegomość został trochę znerfiony, ym, właśnie Pirat. I chyba pod górne drzewko bardziej się teraz opłaca go robić, ale dobra, postawmy cokolwiek i w ogóle zobaczmy, o co chodzi w tym challenge'u. Aha, mamy dużo kamobalonów, dobra, mhm, rozumiem. I te kamo, kamobalony się przebijają, troszkę się przebijają, ale tak nie do końca. Jeszcze może postawmy tutaj cokolwiek. Z tego co widziałem, to to ma też dziewięćdziesiąt procent parę, dziewięćdziesiąt chyba cztery procent ukończenia, więc raczej nie będzie to jakieś wymagające. No właśnie, o tym mówiłem, więc y, zostawiam kolejnego lajka i możemy przejść do kolejnej mapki. Tym razem ile? osiemdziesiąt sześć procent, więc raczej tutaj też nic nie będzie takiego, wiecie, spektakularnego. A postawiłem sobie paragon, żeby było troszeczkę ciekawiej, <laughs> także wciągnęliśmy go od razu. czterysta trzydzieści lajków, też bardzo dużo ta mapka miała. Lecimy z kolejną i ta ma tylko cztery. Właśnie to jest dziwne, nie? Że niektóre mają o wiele więcej, a niektóre o wiele mniej. Może dlatego, że się pojawiają na przykład na głównej tej stronie, jak się tam wejdzie. Pie- no nie, no kolego, jakby przepraszam, ale sto rund no nie będę grał. Jakby fajnie, że coś takiego zrobiłeś, ale no nie, sorry, nie ma opcji. Nie no, oczywiście przeszedłem to, ale raczej e, nie chcę właśnie takich mapek, gdzie wiecie, sto rund i tak naprawdę nic kompletnie się nie dzieje, bo to jest e, normalna mapka. I też e, mogliście zauważyć, że mam włączonego double cash mode'a. Spokojnie, to, że mam włączonego double cash mode'a nie robi żadnej różnicy, bo i tak zawsze wykorzystuję tą bazową kwotę, a nie to, co zarabiam podczas wykonywania tego challenge'u. I kolejny challenge był bardzo dziwny, bo miałem czterdziestą rundę i postawiłem na test e, po prostu bomb shootera, żeby zobaczyć, o co chodzi, i przeszedłem po prostu. Także Adam Adamos chyba to był autorem tego. Tak, Adam Adamos. Dziwna y, mapka, przechodzimy sobie do kolejnej. Tutaj jak widzicie zrobiłem sobie mały rekonesans, żeby zobaczyć, y, jak będą wyglądały kolejne challenge. Z tego co wiem, tutaj mam dużo kasy, tak, bardzo dużo kasy i dwadzieścia rund do przejścia. No i patrząc na to, że miałem tak dużo kasy, to wiadomo, że nic złego nie mogło się tutaj wydarzyć, dlatego bardzo szybko udało się to przejść. Uuu, dwadzieścia procent osiem, yy, dwadzieścia procent osiem ukończenia tego challenge'u, plus mapka, za którą nie przepadam, bo tutaj yy, jest taka dziwna rzecz ze ścianą. Czekajcie, co to będzie dokładnie? Aha, yy, aha, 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 dobra. Czyli trzeba będzie coś na środku, ale chwila.
Czekajcie, bo ja, ja chyba czegoś nie rozumiem. Przecież wystarczy, że coś takiego. A nie. Dobra, bo to są regrow balony, które są bardzo szybkie. Ale mam, mam wszystko dostępne. To... <laughs> Czy ja czegoś tutaj nie, nie rozumiem w tym? Na, na czym polega trudność? Przecież wystarczy, że coś, coś takiego zrobię. I tyle. Nie, nie wiem. Musi coś być jeszcze tutaj. Bo to jest niemożliwe, żeby to był taki prosty challenge. Oj, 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 coraz więcej tych balonów jest. A, no tak. <laughs> Musiało coś, wiecie. Czekajcie, mam, jed mam jedną małpkę do postawienia. Dobra, dobra, dobra. A jeżeli bym zrobił coś takiego... Okej, i ty teraz widzisz... A nie, bardzo wolno strzelasz. Dobra, myślałem, że jakoś się będą blokowały te balony, czyli raczej nie o to chodzi. A, ten piąty tier, już myślałem, że y, będę miał to włączone i uda mi się to oszukać, ale coś innego tutaj musi być. Dobra, jeżeli bym wziął... Oj, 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 oj. Mm, nie zrobię tego tak, jakbym chciał. Jeszcze raz. Postawię sobie snajpera i można chyba snajpera na półeczce tutaj, albo jakoś uprzątnąć. Tak, można uprzątnąć tą półkę. Dobra, także bierzemy to i taki, nie wiem, coś takiego? Tylko że to i tak będą za szybko te pociski przebijały się. No właśnie, one się przebijają za szybko, więc chodzi tutaj o coś innego. Czy mogę sprzedać w ogóle małpkę? Mogę ją sprzedać. Dobra, jeżeli mogę sprzedać małpkę, to najprawdopodobniej polega to na tym, że na początku stawiamy sobie ninja, a później stawiamy snajpera. Pod Z chyba jest snajper, jeżeli dobrze pamiętam, który będzie mógł zniszczyć właśnie te balony. Dobra, chyba się uda. Uwaga, zobaczymy, czy o to chodziło. Tak, o to chodziło, czyli szybka sprzedaż. Yy, będę z wami szczery, nie lubię takich mapek. Bardzo nie lubię, ale to nie dlatego, że one są złe, tylko dlatego, że jestem mega słaby w sprzedawaniu małpek i po prostu yy, kupowaniu jakichś nowych. Także wiedziałem, wiedziałem, co trzeba zrobić. Ojejku. Znowu mm, bardzo podobna rzecz, czyli bardzo dużo kaski, którą możemy wydać na e, różne upgrade'y. Okej, lotniskowiec, dawno lotniskowca nie było, chociaż nie, ostatnio był lotniskowiec i lotniskowiec teraz ogólnie jest y, podobno bardzo dobry, więc postawmy sobie jakieś losowe małpeczki, standardzik, nie? Tutaj może jakiegoś ninja i zobaczymy, czy to wystarczy. Mhm, pyk, jakiś rak... O! Mało bijemy. Dobra, czyli ten ym, bat ma bardzo dużo H P. No nie uda mi się tego na pewno przejść, więc trzeba po prostu coś innego zrobić. No i postawiłem więcej małpek i od razu to przeszedłem za pierwszym razem, nie licząc tego, który <laughs> widzieliście przed chwilą. Także B T D, I guess. trzy tysiące? I ma dziewięćdziesiąt siedem procent ukończenia. What? Nie, to musi się jakoś pojawiać na tej głównej stronie. dwieście osiemdziesiąta runda. Aha, dobra, już rozumiem, o co chodzi. Dobra, czyli tak. Mamy jedną małpeczkę, runda dwieście osiemdziesiąt i nie możemy jej ulepszyć. O nie, co ja mogę zrobić w tej sytuacji? Jedyne, co mogę zrobić, to po prostu przyspieszyć grę i zobaczyć, że zostanie... Ej, szczerze, spodziewałem się, że będzie e, tak, że zostanie mi jeden H P. Także niepostarane. Ja bym to tak zrobił, żeby zostało jeden, um, no jeden po prostu H P. Także fajnie, zostało to ukończone. Tutaj mamy czterdziestą rundę.
Aha, aha. Sekunda, są jakieś ulepszenia? O nie, same małpki zero zero zero? No dobra. Może to w ogóle polega na tym, że ja nie mam stawiać żadnej małpki, bo za każdym pociskiem tworzą się kolejne regrow balony i może coś takiego to jest? Uwaga, zaraz zobaczymy. Nie, bo to jest sześćset szesnaście. Czyli dopiero mam postawić małpkę, jak będzie bad. Przepraszam, jak będzie Moab. Czyli na, na początku nic nie stawiamy. W ogóle bardzo ciekawe to jest. Tylko co powinienem postawić? Wydaje mi się, że to będzie y, super małpka, ale poczekajmy na moment, w którym się pojawi e, ten bad, bo tutaj sobie tracimy H P. Spoko, spoko, spoko. I lada moment. Dobra, muszę być przygotowany, jak tylko się pojawi, żebyśmy jak najwięcej warstw po prostu mu zabrali, a super małpka kosztuje najwięcej, więc dlatego po prostu yy, wydaje mi się, że to będzie ona tutaj potrzebna. I ostatni, o, jeszcze jeden balon. Dobra, jest? Jest. Hmm. Nie wiem. Nie wiem, czy to o to chodziło, szczerze. Dobra, nie o to chodziło, widzicie? sześćset szesnaście się przebija. Ale co innego mogę tutaj takiego dać, co sobie poradzi? Wiecie co, zaczynam myśleć, że może przez to, że była aktualizacja, to może rozwiązanie tego challenge'u już nie działać i mam nadzieję, że tak nie jest. Dlatego spróbuję raz jeszcze z super małpką, bo e, sprawdzałem już innej. No i sześćdziesiąt trzy balony udało się, siedemdziesiąt jeden. Nie, no to jest za mało, po prostu. To jest za mało, żebyśmy to e, mogli tutaj przejść. W ogóle mam jeszcze double cash mode'a. E, ale y, kontynuować? Nie, no raczej nie chodzi o to, żeby wydać kaskę. Jaki to ma procent ukończenia? Bo coś mi czterdzieści trzy. No to to nie może być jakieś takie mega trudne. Sprawdzę, no mam same małpki zero zero zero. W większości i tak nie mogę postawić. zero dwa pięć. Mam do dyspozycji farmę zero dwa pięć. Czemu mam farmę? Czekaj, co, co robi farma? <gasps> Wiem, o co chodzi. Przecież ta farma wygeneruje mi H P. O kurde. Czyli tą mapę przechodzimy nie używając kompletnie małpek. Ale porąbane. Dobrze, że wyszedłem do menu, bo już yy, chciałem przejść do kolejnego challenge'u, ale mówię, kurde, to ma czterdzieści procent, sześćset szesnaście i jeden H P. jeden, o, jedenaście H P zostaje, ale powinno zostać jeden H P. Mega fajna mapa. Naprawdę Ninja Hero cztery dwa pięć, super, yy, super rzecz. E, o, jeszcze nam cztery mapki zostały na tej stronie, także co, Karczewski, mm, o, Beast Handler jeden? Do, co jest? Czemu mam jednego Beast Handlera, który nic nie może zrobić? Czekaj, czy... Aha, Beast Handler w ogóle mam bardzo mały zasięg ataku. Chciałem kiedyś zrobić taki odcinek, gdzie używam właśnie tylko Beast Handlera, który tak naprawdę nic nie może zrobić. Ale nie wiem, czy to by było na dobrą sprawę fajne. Cyk, ale bije. <laughs> Potężny Beast Handler, tylko że bez y, żadnej bestii. Dobra, możemy to mm, przyspieszyć. O nie, przebiły się balony. Sekunda. Czyli trzeba wybrać inne miejsce. Może tutaj na samym początku? Okej. A, tylko że wiecie, jaki jest problem, że kamera, kamera zasłania, ale postawiłem go dokładnie tam, gdzie, y, tam, gdzie jest kamerka. I chyba o to chodziło tak. Także <laughs> ciekawe też, nie ukrywam. Y, bardzo Um, bardzo fajne. Jeszcze dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt osiem procent. No to znowu będzie to samo, czyli masz do dyspozycji mnóstwo kasy, setna runda i y, snajper. No dobra. Dobra, liczę na to, że taka ekipa wystarczy, żeby rozwalić tego bada. Tak, <laughs> udało się go rozwalić. Więcej stawiałem w sumie y, tych snajperów niż y, rzeczywiście grałem to. Także tutaj, e, wow, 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 dużo modyfikatorów, bardzo dużo modyfikatorów, a nie mam... Okej, siedemset pięćdziesiąt, chimpsy. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Opancerzony bat, spoko. Rzućmy sobie jeszcze okiem na upgrade'y. Wszystko jest do dyspozycji. Dobra, jakbym sobie postawił hmm, tego jegomościa, czyli po prostu pirata. Nie wiem, czy w ogóle mnie będzie na to stać, na Paragon. Okej, stać mnie. I uwaga, czy to o to chodzi? Pierwsza rzecz, wiecie, nawet nie pomyślałem na dobrą sprawę, co tu jest mi potrzebne. Oj, oj, ma-, mało H P bijemy, bardzo mało, ale umiejętność, dobra, pierwsza umiejętność jest, pierwszy opancerzony bat został wciągnięty, więc musimy teraz poczekać tą chwilę, zanim ym, nasza umiejętność się odnowi i wydaje mi się, że po prostu go wciągniemy. No i proszę bardzo, challenge zaliczony, także dwunasta łapka w górę trafia na twoje konto, panie Maxman po trzy dwa jeden dwa i Demonek. czterdzieści dwa procent ukończenia. Oj, tama. Dobra, to pewnie trzeba będzie zalać tamę. Pierwsza runda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i cyk, cyk. Teraz ten przycisk. Chociaż w sumie na dobrą sprawę, czy ja tego potrzebuję? Okej, w sumie po co ja to zrobiłem? No, a nie, to mogę same łodzie postawić? <laughs> Czekaj, to... Dobra, postawię sobie dużo łodzi. Tylko jeżeli to będą kamo balony, a ja nie sprawdzałem tutaj nawet, no to będę trochę w dupie. I tam, <laughs> nie no, to jest... To jest żart, okej? To jest żart. To co ja... A ja mam ninja postawić. Dobra, no to w takim razie trzeba będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzeba będzie zbudować most i po prostu ulepszyć sobie ninja. Wydaje mi się, że jeden by starczył, ale tak, żebym nie musiał tego powtarzać po raz kolejny. Wydaje mi się, że o coś takiego chodziło. Pamiętam, że jak po raz pierwszy się z tym spotkałem, to naprawdę spędziłem dużo czasu, żeby zrozumieć, hej, jest w ogóle taka mechanika w grze, czyli robimy sobie Ice Monkey pod środkowe drzewko i wtedy możemy stawiać po prostu na tej zamarzniętej wodzie, czy też lodzie mm, małpki. Także fajnie i ukończyliśmy kolejną stronę. Znaczy tak, to jest kolejna strona już, bo ta jest, tak, w całości ukończona. Ta, tutaj chyba, o widzicie, tutaj są stare challenge, niestety. Jest jak jest. Także udało się to zrobić. Przechodzimy do strony czternastej. Dziękuję wszystkim za zrobienie challenge. No i będzie trzeba, nie wiem, nie mam po prostu pomysłu, jak mam to nadrobić, naprawdę.